Większość gości jest totalnie wystarczających, jeżeli chodzi o atrakcyjność, o zasobność portfela, o mowę ciała, o kurwa wszystko. Jeden problem, kluczowy problem, który ma większość gości, jest taki, że mają chujowe przekonania, które blokują ich emocje, ich ekspresję, blokują to, jacy oni naprawdę są, blokują ich po prostu działania. I jeżeli podchodzisz do laski i całym sobą wierzysz, co robi większość gości? Jak chcą zagadać do kobiety, o czym myślą, jaką historię mają w głowie? Mają historię o odrzuceniu. Widzą całym kurwa sobą, cała ich uwaga jest poświęcona temu, że im się to kurwa nie uda. Że będzie strasznie, że kobieta ich odrzuci, że całe otoczenie będzie się z nich śmiać, będzie totalny ostracyzm społeczny, zostaną kurwa, zbłaźnią się totalnie. I to jest typowa historia, którą ma facet w momencie podejścia. Jak ma ci się kurwa udać, jeżeli masz taką historię w swojej głowie? Jeżeli sam siebie sabotujesz już na poziomie podejścia, to jak ma ci się to udać? Zobacz, jak to działa. Wiele osób pierdoli o mowie ciała, pisze grube książki, robią kursy, nabijają na tym kabonę jak popierdoleni, ale prawda jest taka, że mowa ciała jest bardzo prosta w ogarnięciu, bo nie chodzi o to, żebyś ty z poziomu świadomego zarządzał obrotem kurwa swojej pięty, rotacją w odpowiednim kierunku. Nie chodzi o to, żebyś skupiał się na każdym swoim mięśniu, na twarzy, na plecach, na rękach, bo byś po prostu ochujał. To jest nie do zrobienia. To, co jest do zrobienia, to zauważyć, jak to zauważenie, jak, jak to się dzieje, że ta mowa ciała w ogóle istnieje, że jeden człowiek ma taką mowę ciała, a inny drugą. Nawet jeżeli ci ludzie w ogóle nie myślą o mowie ciała, to dlaczego ktoś ma taką mowę ciała, a ktoś inny ma taką? No, wynika to z tego, jak my samych siebie postrzegamy w swojej głowie. To znaczy, jeżeli chcesz szybko zmienić swoją mowę ciała, to weź, pójdź po prostu na ulicę, znajdź kogoś, kto idzie w specyficzny sposób, jakoś przykuwa twoją uwagę i idź chwilę za tą osobą i zwizualizuj sobie siebie. Pomyśl o sobie, o tym, jak możesz teraz wyglądać, ok? I zamień ten obraz na tego człowieka. Po kilku jebanych sekundach zmieni się twoja mowa ciała, bo po prostu dopasujesz się, twoje całe ciało dopasuje się do tego, w co ty wierzysz. Dopasuje się do twojego przekonania. I Ten sam mechanizm, dokładnie ten sam mechanizm działa też w innych obszarach. Jeżeli podchodzisz do dupy i masz przekonanie, że będzie negatywnie, że ona cię odrzuci, że będzie kurwa krzyczeć, <laughs> jeżeli to jest na ulicy, masz przekonanie, że nie wiem, ktoś cię kurwa pobije za to, że się odezwałeś do człowieka, że nagle jej chłopak wyskoczy, wyskoczy jej kurwa dziesięciu braci, bo się okaże, że tak naprawdę to jest laska z Arabii Saudyjskiej, po prostu poczuła się chwilę wolno, ściągnęła swoją burkę Power Rangers i nagle, jak tylko podejdziesz, od razu dziesięciu braci z kozikami, kurwa, naszpikuje, zrobi z ciebie jeża, nie? Bo ci powbijają to w plecy. Tak będzie, na sto, na sto procent tak właśnie będzie, nie? I to jest absurdalne, ale wielu gości ma takie pojebane historie w swojej głowie, że ktoś pobije, ktoś nakrzyczy, zbłaźnią się, ludzie nagle będą wytykać palcami, ludzie mają cię w piździe, nawet nie zauważą tego, że zagadujesz do kogoś, nie? Więc jak masz takie historie, że ci się nie uda, że będzie jakaś jakkolwiek definiowana porażka, to to się bardzo często właśnie nie udaje. I to jest naturalna kolej rzeczy. Więc zamiast myśleć o tym, o potencjalnym zagrożeniu, zamiast myśleć o potencjalnej porażce, znowu musisz być trochę szaleńcem. Musisz zmienić tą swoją realistyczną perspektywę, która wydaje ci się realistyczna, i wmówić sobie, że będzie zajebiście. Po prostu, zanim podejdziesz, bo w przyszłości, gdybyś chciał to praktykować dłużej, to będziesz to robił szybciej, co nie? Będzie ten proces szybciej zachodził, ale jeżeli jesteś początkującym, no to usiądź po prostu sobie i przygotuj swój mindset. Przygotuj swój mindset w taki sposób, że zanim w ogóle zaczniesz podchodzić, zagadywać. I to nieważne, czy na ulicy, czy w klubie, czy nawet jak piszesz na jebanym Tinderze, tam też to ma znaczenie. Jak chcesz po prostu zagadywać, to najpierw usiądź sobie na chwilę, pooglądaj swoje emocje i zacznij show dla samego siebie w swojej głowie. Zacznij sobie wmawiać, że jesteś zajebisty. Zacznij mówić sobie, że po prostu podejdziesz do tej laski i ją wyruchasz. Bo co teraz poczułeś, jak to powiedziałem? Czy poczułeś cringe? Czy poczułeś jakąś blokadę w ciele? Bo to jest bardzo istotne, bo wielu gości podchodzi do kobiety, chciałoby ją poznać i finalnie ta interakcja naturalnie po prostu zmierza w stronę seksu. Ale kiedy powie się facetom, że mieliby wyruchać tą kobietę, Kiedy powie się, kiedy oni też mają to powiedzieć, że o, idę ją wyruchać, to nagle pojawia się blokada. Jak ty chcesz z takimi przekonaniami mm, mieć sensualny vibe w interakcji, co jest bardzo sprzyjające i jest jak najbardziej okej. Zarówno mężczyźni, jak i kobiety lubią poczuć to seksualne napięcie w interakcji. Nie mówię o tym, że masz podejść i na starcie, zamiast, zanim jeszcze się odezwie, czy robić kurwa palcówkę kobiecie, bo nie o to chodzi, bo zaraz będą komentarze, które będą jakby e, wyolbrzymiać to, co mówię. Chodzi mi po prostu o budowanie seksualnej narracji w interakcji, co jest zajebiście istotne. Jak ty chcesz to robić, jeżeli masz problem z przyznaniem, że chcesz wyruchać kobietę? I teraz pytanie, dlaczego masz problem z przyznaniem tego? No dlatego, że jesteśmy zajebiście zaburzeni jako społeczeństwo. Mamy za sobą dwa tysiące pierdolonych lat warunkowania, że seks jest czymś złym. I tutaj w tym miejscu polecam książkę od Osho, Seks się liczy, która jest oparta na jego przemowie, zdaje się, w Indiach, więc niestety nie ma jej po angielsku. No ale na, na szczęście właśnie ktoś ją spisał i przetłumaczył. Mamy nawet wersję polską, więc polecam się z nią zapoznać, gdzie właśnie Osho dobitnie tłumaczy, w jakiej chujowej kondycji jest nasze społeczeństwo, jeżeli patrzymy na nie z perspektywy naszej seksualności, która jest po prostu no, poblokowana. A seksualność to nie tylko ruchanie. Seksualność to nasza ekspresja. Energia seksualna kojarzy się tylko z ruchaniem, ale to jest to, jak my wpływamy na świat. Energia seksualna to motor naszego działania, bo jesteśmy jebanymi zwierzętami, czy tego chcesz, czy nie. U fundamentów naszego istnienia jest ruchanie, jest rozmnażanie. U fundamentów naszego istnienia jest rozprzestrzenianie informacji genetycznej. Idź do klubu, zobacz sobie tańce godowe. Zobacz, jak to wszystko funkcjonuje. My nie różnimy się dużo od jakichś pawi, od innych ptaków, które mają jakieś tam rytuały godowe, jakieś szympansy. Jesteśmy zwierzętami, które są bardziej zaawansowane niż inne zwierzęta. Te same mechanizmy, które mają inne zwierzęta, u nas są po prostu nadbudowane, są bardziej Bardziej finezyjne, bardziej, bardziej właśnie skomplikowane, bardziej złożone, ale nadal to są te same mechanizmy, które mają inne gatunki. Okay? Jesteśmy jebanymi zwierzętami i to jest okej. Jeżeli nie będziesz tego akceptować, to będzie po prostu zajebiście toksyczne. Nie możesz wypierać części siebie, bo jaki w tym kurwa sens? Mm, to jest po prostu drog- prosta droga do depresji, do innych zaburzeń. Jesteście, jesteśmy zwierzętami i to jest okej, że mamy tą seksualność. To jest okej, że chcesz podejść do dupy, która ci się podoba i ją wyruchać. Więc miej to kurwa w głowie, podchodząc. I wiadomo, nie podchodź mówiąc: ej, cipcia, chcę cię wyruchać. <laughs> Nie o to chodzi. Tylko chodzi o to, że ty będziesz, jeżeli masz w głowie akceptację swojej seksualności, masz w głowie akceptację tego, że być może ta interakcja będzie tak zajebista, że za dwadzieścia minut będziecie w, w drodze do twojego domu. Być może ta interakcja będzie tak zajebista, że pomimo tego, że się wcześniej nie znaliście, zakończycie tą interakcję jakimś pocałunkiem za pięć minut albo nawet szybciej. Jeżeli masz w głowie, że te rzeczy są możliwe i że te rzeczy są okej, to będziesz spójny ze swoją seksualnością i ta seksualność będzie podprogowo z ciebie się wylewać. To będzie twoja aura, twój vibe, który będzie odczuwalny poza tym, co mówisz. Możecie mówić o pierdolonych kotach. Możecie mówić o czymkolwiek, ale zmieni się twój głos. Będziesz mówił inaczej. Będziesz zostawiał większe pauzy, patrzył się inaczej. Będziesz się w odpowiedni sposób uśmiechał. Oczywiście możesz to kurwa robić tak jak ja teraz, kontrolować pewne rzeczy, ale ty nie chcesz tego robić w interakcji. Ja to sobie mogę dla beki porobić pod, przed kamerą, okej? Ale nie chcesz tego robić w interakcji, bo będziesz jebanym robotem. I jest skończona ilość czynników, które możesz kontrolować. Po co masz skupiać się na jakichś zmiennych w swoim ciele, na swoim głosie, spojrzeniu, to wszystko kurwa ustawiać jak robot? Po co masz to robić, jeżeli możesz przerobić swoje emocje, zaakceptować siebie i żyć finalnie kurwa lepszym życiem, w zdrowszych emocjach, mieć lepsze rezultaty z ludźmi i być bardziej magnetyczny, Jakby możesz to wszystko kurwa robić, więc po co ustawiać jakieś zmienne w swoim ciele i to kontrolować? Lepiej skupić się na interakcji z tą kobietą, żeby to było po prostu głębsze. Lepiej skupić się na tym, żeby zbudować jakieś połączenie emocjonalne. Bo wiesz, ja mówię teraz o ruchaniu i dla wielu osób, które są poblokowane, może się to wydawać puste, może się to wydawać płytkie, ale to jest właśnie to, co zrobiła nam kultura. Czemu wspólne picie kawy nie jest płytkie, nie jest puste, a ruchanie się już jest płytkie, już jest puste? Czy zwróciłeś kiedyś uwagę, że wszystkie niecenzuralne słowa, których tak bardzo nie lubimy w naszym społeczeństwie, które tak bardzo nie chcemy słyszeć, czy zwróciłeś uwagę, że każde jedno, jeżeli się pomyliłem, napiszcie w komentarzu, może jest jakieś, każde jedno odnosi się do strefy naszej seksualności. Mamy nawet, kurwa, zakaz mówienia o naszej seksualności. Czy widzisz, jakie to jest głupie? Czy widzisz, jakie to jest toksyczne? Więc w momencie, kiedy jest mowa o seksualności, to jest jak najbardziej kurwa okej. I jak jesteś w interakcji, chcesz zbudować głębię z kobietą, to kurwa, ona też ma seksualność. Ona też chce się podniecić. Dlaczego kobiety chodzą na te kurwa pięćdziesiąt twarzy Greya i inne spektakle? Czemu tam jest takie oblężenie? Na kobietach ciąży pewnego rodzaju jarzmo mm, takiego slut-shamingu, nie? Że ta kobieca seksualność zwłaszcza jest bardzo wypierana, nieakceptowana w społeczeństwie, um, bo jest ciężka do, do kontroli, co nie? Mm, I kobiety jeszcze bardziej ją właśnie wypierają i jeszcze bardziej ją ukrywają. Co prawda oczywiście i tak się ruchają z typami dookoła, zależy oczywiście od kobiety, ale po prostu to dużo bardziej ukrywają niż mężczyźni, co nie? Bo mężczyźni w swej niezmierzonej inteligencji bardzo chcieliby ruchać, ale jednocześnie tworzą poczucie winy na kobietach, że te się ruchają. Kurtyna. Więc co możesz mądrego zrobić, mistrzu? Możesz zaakceptować to, że kobiety się ruchają, że ten seks jest po prostu okej. I ja to robię. I okej, mogę na przykład pomyśleć sobie, że u kobieta jak się rucha na pierwszej randce, to jest dziwką. No i w rezultacie to będzie w pewien sposób ze mnie wypływać, to będzie w moim vibe'ie, co nie? I kobieta będzie to odczuwać. I jaki będzie z tego rezultat?
Weekend wcześniej ta kobieta mogła się ruchać z jakimś typem na pierwszej randce, który po prostu nie miał tego przekonania i ona czuła się po prostu swobodnie z tym, żeby iść za naturalną koleją rzeczy i po prostu przespać się z nim. On tego chciał, ona tego chciała, zajebiście, nie? W następny weekend spotyka się ze mną i ja mam przekonanie, że kobieta, która śpi na pierwszej randce z facetem, to jest... I tutaj sobie dopowiedz. Mm, no to ona to czuje i wchodzi w rolę, gdzie odgrywa kobietę, która taka nie jest. Bo jeżeli kobieta cię lubi, to najczęściej na początkowych etapach interakcji, relacji to będzie po prostu gra pozorów. Ty trochę grasz, ona trochę gra kogoś innego niż faktycznie jesteście, nie? Więc jeżeli z ciebie emanuje brak akceptacji do seksualności, no to ona nie będzie jej eksponować. Kluczem jest akceptacja twoich emocji, akceptacja tego, kim jesteś, twojej seksualności, twojej ekspresji. To, że chcesz wyruchać laskę, jest okej. Jeżeli podejdziesz i masz akceptację tego w swojej głowie, że tak, kurwa, akceptuję to, jesteś spójny z tym, że masz tą seksualność, jesteś spójny z tym, że masz tego kutasa, że tak się wydarzyło, że po prostu on ci wyrósł, to przydałoby się go do czegoś, kurwa, użyć, tak jak matka natura przykazała. I tak się składa, że po drugiej stronie jest kobieta, która też ma seksualność i prawdopodobnie też lubi penisy. I jeżeli się dogadacie na koleżeńskim, na koleżeńskiej stopie, to znaczy na początkowych etapach interakcji będzie fajny vibe, to nie ma nic złego w tym, że ją kurwa wyruchasz. To jest okej. Więc jeżeli ty przy podejściu już masz jakieś negatywne przekonania, nie akceptujesz tego, masz przekonania, że to jest coś złego, że samo podejście to jest coś złego, że proponowanie w subtelny, w okej sposób yy, seksu to jest coś być może złego. Jeżeli jesteś w ten sposób poblokowany, to będziesz mieć po prostu chujowe rezultaty z kobietami, a one będą się ruchać z gościami, przy których czują się swobodnie, którzy mają odblokowany, odblokowaną swoją seksualność, mają bardziej swobodny, taki wyzwolony vibe, mm, niestłumiony przez negatywne warunkowania społeczeństwa i to z nimi po prostu będą się ruchać, tak żeby nikt się nie dowiedział.
Tyle, więc zdecyduj, w której grupie chcesz być. Więc jeżeli czujesz, że to jest o tobie, jeżeli czujesz, że jesteś poblokowany w ten sposób, jeżeli nie ruchasz i <laughs> chciałbyś zacząć, to umów się na konsultację. W opisie znajdziesz link, są jeszcze jakieś wolne miejsca, więc możemy po prostu pogadać o twoim indywidualnym problemie i pomóc ci po prostu ruszyć z miejsca, ruszyć dalej i żyć życiem takim, jakim naprawdę chcesz żyć. I to tyle w tym filmie. Obserwuj, lajkuj, zapraszam na Insta, bo tam się więcej dzieje. Na razie.